Już na statku. Kabina mała, wspólna z motorzystą Władkiem. Jego, z racji wyższego stanowiska, motorzysta, dolna koja, moja, najniższe stanowisko w maszynie, górna, ale za to kanapka moja. To zwyczaje wypracowane wśród załóg i przestrzegane. Po kilku portach zrozumiałem, dlaczego ta kanapka to tego z górnej koi. Po prostu. Jakby coś. Po powrocie z tawerny portowej, bliżej do podłogi. Sympatyczny chłopak i jak okazało się w rejsie, dobry kumpel. W którymś rejsie po stanie wojennym wybrał wolność i został w Vancouver. I Zbyszek, po latach chyba 20 spotkaliśmy się w Casablance, ale już pływaliśmy obaj w PŻM. Motorzysta wprowadzał mnie wraz z wieloma z załogi maszynowej i pokładowej w arkana pracy i życia na statku. Niby tyle wiedziałem, ale jak inne było moje spojrzenie na codzienny rytm pracy i życia na statku. Dobrzy koledzy, a po latach mogę powiedzieć, wspaniali ludzie w pracy, po pracy, a i w czasie wypraw w portach, też. Próby zaliczone, i statek zawija do nabrzeża w Odrze, aby pobrać zaopatrzenie na półroczny rejs dla siebie i dla statków przebywających już na łowiskach peruwiańskich, na Pacyfiku. Na tamtych łowiskach od lat łowili już dalmorowcy, ale dla Odry był to pierwszy statek wysyłany w tamten rejon połowów. Po 3 dniach pobrane zaopatrzenie, odprawa celna i paszportowa, i przed północą wychodzimy w morze. Przed północą, bo trzeba zaliczyć dniówkę dewizową. $1,40 dziennie dla młodszego motorzysty. To pierwsze zarobione dolary w życiu, ale w tamtych czasach dolar miał swoją wartość, ale o tym później. Płyniemy na łowiska peruwiańskie. Zaczyna się codzienny normalny rytm pracy na statku, życie według ustalonych zasad, regulaminów i tradycji. System wachtowy, a więc 4 godziny pracy na wachcie i 8 godzin odpoczynku. Pływam na wachcie drugiego mechanika, Wacka, starego wilka morskiego, który zaczynał swoją karierę morską jeszcze w konwojach w czasach II wojny światowej. I z Władkiem, motorzystą, z którym współdzielę kabinę. Tak, jak i w marynarce handlowej, tak i na rybakach obowiązywał system wacht 4-godzinnych i 8 godzin odpoczynku, choć różnie to bywało w ciągu doby. Wachty, poranna od godziny 8 do 12 i wieczorna od godziny 16 do 20. O godzinie 20 do godziny 24 zaczynała się psia wachta, której nazwa pochodziła od nazwy angielskiej.
Dodge watch. Dodge.
W języku angielskim to wymykać się, wykręcać się od obowiązku, a według jednej z morskich opowieści, pewien stary angielski kapitan, niezbyt biegły w pisaniu, z trudem wykaligrafował w dzienniku okrętowym słowo dok zamiast
Dodge.
Młodsi oficerowie bali się poprawić kapitana, który nie szczędził ordynarnych słów, a nawet pięści, i naśladując go również błędnie zapisywali dog, co znaczy pies, zaś samą wachtę określali psia wachta. O północy, trwająca do godziny 4, zaczynała się wachta, zwana wachtą cmentarną.
Graveyard Watch.
Chociaż pierwotnie nosiła ona nieco inną nazwę, a mianowicie,
Graveyard Watch.
co można by tłumaczyć jako wachta klejących się oczu. Wachta środkowa była w zasadzie najtrudniejsza i zdarza się, że niejednemu marynarzowi kleiły się oczy. Starzy marynarze znajdowali na to sposób, smarując sobie powieki tytoniem. Od godziny 4 do godziny 8 wachta zwana ranną lub świtówką. Załoga poza wachtowymi spała, bo to jeszcze noc zmierzająca do świtu poranka, a więc i świtówka. A właściwie to właśnie ona powinna się nazywać psią wachtą, bo przecież o tej porze tylko psy pilnowały domostw, a porządni ludzie spali, czego akurat marynarzom nie wolno było robić podczas nocnej, porannej ani żadnej innej wachty. Ale podział pracy na statku to także przydział wacht i służby określonym oficerom mechanikom i oficerom pokładowym oraz wyznaczonym członkom załogi podstawowej na określonej wachcie. A wachta to, jak w piosence Jurka Porębskiego, to nieraz się mogła przyśnić.
Raz pewnej nocy miałem sny, żem wypił szklanek dwie lub trzy, a potem strasznie spiłem się w tym śnie, makabrycznym śnie. I jakby nie dość było klęsk, na wachtę nie poszedłem też i padłem, nim minęła noc jak kloc, stary jak kloc. A rano, kiedy myłem twarz, kolesie mówią, pecha masz, chief do starego wzywa cię, jest źle, stary jest źle. No więc, żem jest kulturalny człek, w koszulkę białą wciskam łeb i do starego idę drżąc jak brzdąc, stary jak brzdąc. Nie będę wam już więcej plótł, jak mnie w kolana dywan gniótł i jak poznałem kary sens wśród zęs, stary, wśród zęs.
Lecz po tych makabrycznych snach maryniarz ze mnie, a nie szpak i już nie piję, chcesz czy nie. We śnie, stary, we śnie.